Ależ dużo tych zjeżdżalni. Właśnie filmuję jedną z następnych. Jaki duża zjeżdżalnia, jaki piękny obiekt. To jedna zjeżdżalnia, a teraz za chwilę zobaczymy tą największą, z której jechał Boguś. O, tu jest właśnie pod słońce trochę słabo widać, ale teraz widać, jaka ona jest duża. O,
O, tu można stąd.
a tu można na takim kole pojechać. Można takie koło wziąć i jechać. O, teraz widać dopiero, jakie duże te... I na takim kole się zjeżdża z tych zjeżdżalni. O, jaki to ogromny obiekt. Ojej, jakie koło wielkie, coś niesamowitego, coś pięknego, coś fantastycznego. No Boguś, poczekaj. To nasz bohater, a tu dziecko piękne. <laughs> Też pojedzie w tej zjeżdżalni. Weź potrzymaj tylko mnie, potrzymaj. Trzymaj tylko trochę. Ale nie, nie, nie paluchami, nie paluchami, nie, nie z przodu.
O Jezu.
Po co ręka z przodu?
Ciebie widać, ale... Ja cię widzę, ale tego was... No, no czekaj. Ja chcę tę wodę podać.
Dobrze, już dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko byłeś tu sam, sam ciebie, ale to nie widać tego.
Dobrze, dobrze.